Cześć, witam Cię serdecznie na moim vlogu u Anki Otulanki. Dzisiaj opowiem oczywiście o tym, co mam na drutach, <laughs> jak idą postępy. Opowiem także Wam o pewnym wydarzeniu, które mnie spotkało, po prostu przygoda życia. Mam dla Was niespodziankę, recenzję książki, więc myślę, że sobie już zaczniemy. Zapraszam Was. W ostatnim czasie to dzierganie jedzie mi troszkę jednak powoli. Może spowodowane jest to, że na dworzu się robiło naprawdę bardzo ciepło, ale też myślę, że dlatego, że mam niedoczynność tarczycy i słuchajcie, chyba początki menopauzy niestety i zwyczajnie mój organizm zwolnił. Zwolnił i jestem w stylu JOMO, a o tym stylu zaraz Wam opowiem. Natomiast w tej chwili co mam na drutach? Na drutach, kochani, mam kardigan, kolejny kardigan, tym razem biały. Strasznie chciałam wydziergać sobie biały kardigan, taki krótki do pasa, rozpinany, tym razem, żeby były guziczki, żeby mi pasował do każdej letniej sukienki, żebym mogła na siebie zarzucić, nie martwiąc się, że dzisiaj mam sukienkę, nie wiem, turkusową, a jutro mam zieloną, albo może szarą, po prostu, żeby to do wszystkiego pasowało. I z tej włóczki, którą przywiozłam sobie z targów z Trójmiasta, z targów dziewiarskich, z Furora Yarns, o której już Wam mówiłam w poprzednich odcinkach, włóczka nazywa się BNW i jest w kolorze białym, przeznaczona na druty 6-7. Jej skład to 90% wełny jagnięcej i 10% poliamidu i w takim 50-gramowym moteczku mieści się jej 75 metrów. I ja z tej włóczki, z takiej włóczki z wełny jagnięcej postanowiłam sobie zrobić kardigan. Mam nadzieję, że kamerka wyostrzy i zobaczycie, jak ona ładnie wygląda. I ten kardigan postanowiłam zrobić podwójnym ryżem. I żeby on nie był, i tak właśnie wyglądają plecy, a podwójnym ryżem, żeby miał trochę faktury, żeby był ciekawy. Oczywiście ten kardigan robię do zszywania i jak to ja ułatwiam sobie temat bardzo. Plecy są bez podkroju, przody oczywiście też już się robią. No i co? Trochę dziwna jest ta włóczka. W dotyku wydaje się bardzo przyjemna, natomiast w robótce jest dość sztuczna w dotyku, słuchajcie. Pomimo, że jest to wełna jagnięca i pomimo, że tu tylko jest 10% poliamidu, to ona się wydaje taka nie chcę powiedzieć, że plastikowa, ale taka dziwna. Ja mam nadzieję, że ta jej taka sztuczność, którą ja wyczuwam, że to minie po praniu, że po prostu kiedy wypiorę już ten kardigan, to się okaże, że wszystko jest z tą włóczką w porządku. Ja miałam duże nadzieje co do tej włóczki i to, że ten udzierg będzie wyglądał naprawdę rewelacyjnie. Nie poddaję się, robię dalej, robię przody, ale więcej opowiem Wam o tej włóczce, taką pełną recenzję, kiedy ja już wykończę swój sweterek, poszywam i wypiorę. I ja wtedy dopiero po praniu będę wiedziała, czy to spełniło moje oczekiwania, czy ta włóczka spełniła moje oczekiwania, bo włóczka poprzednia, ta, z której zrobiłam sobie ten kardigan, on także był kupiony w Furora Yarns, on już jest wyprany. Też Wam mówiłam, że no niestety zgapiłam się i przed praniem nie zmierzyłam, jakie były wymiary, więc teraz po praniu nie wiem, na ile on się wyciągnął. Wydaje mi się, że troszeczkę, ale bardzo niewiele i że to jest świetna włóczka, która zachowuje właśnie swoje parametry. I nawet jeżeli po praniu troszeczkę się wydłuża czy wyciąga, to w ogóle to było tak minimalne, że nie zwróciłam na to uwagi. Więc tą polecam Wam bardzo serdecznie. To była włóczka Soul. Soul chyba się nazywała, zaraz jeszcze sprawdzę i jeszcze Wam potwierdzę i podam Wam w opisie tego filmiku namiar na tą włóczkę. Oczywiście możecie ją kupić w sklepie Furora Yarns. I ja jestem nią zachwycona, więc tak jak byłam zachwycona, tak przystąpiłam z zachwytem do dziergania tego otóż sweterka i tu mały ząg, ale zastanawiam się właśnie nad tym praniem. Liczę na to pranie, że on jednak zmieni troszeczkę ten, no w dotyku. Jakbym teraz miała od nowa robić ten sweterek, gdyby on nie zmienił swojej jak gdyby struktury, faktury, ta włóczka po praniu, to dodałabym tu zdecydowanie jakąś moherową nitkę, słuchajcie. Zdecydowanie, żeby zmiękczyć, żeby było to takie przyjemniejsze do miziania, <laughs> przytulne. Na razie według mnie takie nie jest, ale nie poddaję się. Po praniu powiem Wam coś więcej. Kolejną rzeczą, którą miałam na drutach, <laughs> mam nadal, jest mój sweterek z serii Garden. Tą serię znacie, jeżeli obserwujecie mnie na Facebooku. Jest to seria sweterków z Brushed Alpaca Silk, nie jest to żadną tajemnicą, czyli mieszanki alpaki i jedwabiu. Są to sweterki z krótkim rękawem, takie bluzeczki z krótkim rękawem, z bufką, z dekoltem serek. Uwielbiam te sweterki i Nadziergałam się już ich bardzo dużo dla swoich klientek, natomiast w tej chwili powstaje sweterek w kolorze chabrowym dla mnie. Ale zanim ja ubiorę ten sweterek, to on pojedzie na dość daleką wycieczkę i o tej wycieczce zaraz Wam opowiem. Natomiast jakoś tak właśnie ze względu na to, że nie za dobrze się ostatnimi czasy czuję i muszę sobie zrobić porządek ze swoim organizmem, doprowadzić moje hormony do ładu i składu. Jeżeli macie jakieś cudowne rady, to ja poproszę niefarmakologiczne, <laughs> bo farmakologiczne to już znam, ale naprawdę powiem Wam, podziwiam mojego męża, że jeszcze mnie znosi. A gdyby nie druty, no gdyby nie druty, to ja nie wiem, co by było. Także mój mąż powinien bardzo się cieszyć z tego, że ja dziergam i że coś takiego jak dzierganie jest, bo to mnie naprawdę wycisza. No ale właśnie ze względu na to, że ja tak nie za bardzo się ostatnimi czasy czuję, więc nie za wiele tego sweterka powstało. Na razie, jak widzicie, ten sweterek robi się w tą i z powrotem. Później, kiedy już osiągnę taką długość dekoltu, jaką bym chciała mieć, i kiedy już na obwodzie plecy i przód będą miały tyle oczek, ile powinny mieć, to ja połączę w tym miejscu robótkę, oddzielę rękawki i będę dorobiła ten sweterek po prostu dookoła. No i cóż, to jest w trakcie dziergania, czyli biały sweterek i sweterek chabrowy. Wydziergał się otulacz. <laughs> Słuchajcie, cała historia była z tym oto otulaczem. Kiedyś, kiedyś, naprawdę już bardzo dawno temu, dostałam od mojej mamy w prezencie włóczkę. Słuchajcie, włóczkę, z której nigdy nie korzystałam, ponieważ moja mama kupiła mi włóczkę kotek, 100% akrylu, na pewno znacie tą włóczkę. No, nie dziergam z takich włóczek niczego, ale kupiłam książkę, w której było mnóstwo opisów szali i różnych chust na drutach. Nie mam w tej chwili tej książki, nie mogę Wam pokazać, ale obiecuję, że pokażę następnym razem, ponieważ pożyczyłam właśnie tę książkę mojej mamie i tam był bardzo fajny szal, w gruncie rzeczy tam był bardzo fajny wzór na szal, taki właśnie szal otulający ramiona i chciałam ten wzór sobie wypróbować. I stwierdziłam, mam tego kotka, to polecę po niego i sobie po prostu przetestuję, jak ten wzór wygląda, jak on się prezentuje, czy mi to będzie odpowiadało. Nauczę się po prostu robić tego, nauczę się robić ten wzór na tym kotku, no bo nie szkoda mi tego, bo to jest akryl.
I słuchajcie, i zaczęłam robić. A kotka, wiecie, to takie są duże dosyć te kłębuszki, jeszcze on jest bardzo cieniutki, a miałam tego chyba ze 10 motków. I zaczęłam robić, robić, robić i robiłam, i robiłam. I w tym czasie, kiedy nie miałam żadnej innej robótki, a chciało mi się strasznie coś dziergać, to ja brałam tego nieszczęsnego kotka i jechałam dalej ten szal, ten otulacz. I to miał być taki właśnie wzór. Może znacie ten wzór. Mam nadzieję, że się wyostrzyła już kamerka i widzicie. I to miał być taki szal. No i stwierdziłam, że kiedy, wiecie, kiedy już tej robótki było bardzo dużo, to mi nagle żal się zrobiło, że ja to teraz popruję, wyrzucę. To potem stwierdziłam, że ten taki już kawał piękny zrobiłam, że podszyję to może polarem minki i będzie taki fajny kocyk do wózka dla dziecka znajomych. No może z jednej strony faktycznie czysty akryl, ale pod spodem będzie ten minki, a ten kotek w szarościach naprawdę bardzo ładnie <laughs> podkreśla wzór. To jest jeszcze niewyprane i niezablokowane. Podkreśla bardzo ładnie wzór. I słuchajcie, ja to robiłam, tego nigdy, nigdzie nie pokazywałam i nikomu się tym nie chwaliłam, ze względu właśnie na to, że to jest z takiej włóczki zrobione. Nie neguję akrylu, absolutnie. Każdy niech dzierga z czego uważa i z czego sobie życzy, ale mi nie pasuje po prostu. Nie noszę takich rzeczy na sobie, bo po to dziergam dla siebie, żeby nosić rzeczy z naturalnym składem. Jak będę chciała nosić akryl, to nie będę się wysilała w dzierganie. Pójdę, kupię sobie w sklepie i tyle. I bez większych nakładów mojej pracy. Ale w pewnym momencie stwierdziłam, jak się okryłam tym szalem i pokazałam to mojej koleżance w pracy, to stwierdziłyśmy, że to by było rewelacyjne, gdyby do tego dorobić rękawy. I ja do tego dorobiłam rękawy i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na mnie. Otulacz z rękawami. I teraz myślę sobie, że mogłabym taki otulacz z rękawami zrobić z bardziej szlachetnej włóczki o podobnych parametrach, jeżeli chodzi oczywiście o grubość, żeby pasowała do drutów, bo nawet już nie pamiętam, na jakich drutach to zrobiłam. Chyba to były druty, bo zarówno jak robiłam to z akrylu, to robiłam na takich, słuchajcie, drutach za 8 zł z żyłką, taką na stałe, gdzieś, które miałam w kącie jeszcze i wiele, już po prostu cara pamiętają te druty.
Jedne z pierwszych drutów moich z żyłką, więc nie pamiętam, dość cienkie, 3 albo 3,5 te druty i teraz stwierdziłam, że mogłabym sobie to zrobić po prostu z szlachetnej włóczki, z delikatnym włoskiem i na pewno to by wyglądało po prostu obłędnie. Nawet sobie pomyślałam, że to by wyglądało w ogóle rewelacyjnie, nie? W jakimś białym kolorze, słuchajcie, dla panny młodej na suknię ślubną. Może to teraz nie wygląda, ale ja zaraz Wam pokażę i same zobaczycie, że to wygląda po prostu genialnie. No i teraz tak. Dwie ważne sprawy. Pierwsza sprawa wzoru. Kiedy powiedziałam, że nigdy nie napisałam jeszcze żadnego wzoru i może już pomału dojrzewam do tego, żeby napisać wzór, to zrobiłam takie pytania w relacji na Instagramie, co byście wy, jaki wzór wy byście chciały najbardziej. I nie uwierzycie, ale najwięcej z Was chciało wzór na sweterek, to moje wisienko czereśnie, nie wiem jak to nazwać, wisienko czeresienki. Strasznie Wam się podoba ten sweter, cieszę się bardzo i stwierdziłam, że postaram się odnaleźć moje zapomniane notatki Poszukać odpowiedniej włóczki, która będzie przeznaczona na grubsze druty i zrobię jeszcze raz ten sweterek w czeresienki. Postaram się nagrać filmik pomocniczy przy okazji robienia go i go rozpisać. Na pewno jeżeli będę go rozpisywała, ja nie mam wprawy, musicie mi wybaczyć, rozpiszę go w rozmiarze takim na siebie, czyli SML będzie ten sweterek dobry na S, M, L. A jeżeli jest tu któraś z Was, która jest taka bardziej wprawiona, to bardzo chętnie poproszę o to, żeby jeżeli ja rozpiszę ten sweterek, żebyście spróbowały same wydziergać go z tej mojej rozpiski i może któraś z Was podpowie, jak go powiększyć, jak go do większego rozmiaru przerobić, <laughs> dodać oczka, jak ten wzór po prostu zmodyfikować. O, słowa mi zabrakło, jak ten wzór zmodyfikować w dość prosty sposób, żeby on, to znaczy wiecie, no ja wiem, że trzeba by było może więcej tutaj dobrać oczek i tu dłuższy, więcej w ryglanie, bo on jest reglanowym sweterkiem, więcej oczek, ale słuchajcie, postanowiłam, że na początek zrobię ten rozmiar taki SML i postaram się, żeby do końca lipca powstał taki sweterek, żebyście sobie mogły na zimę, nadchodzącą zimę podziergać takie sweterki wisienki. Tutaj te listki, które są na sweterku, one są naszywane i robiłam je szydełkiem, a w szydełku mistrzem nie jestem, więc no ale się postarałam i nawet mi wychodziły. No cóż, dajcie znać, co o tym myślicie, czy chcecie wydziergać sobie sweterek w czeresienki i czy jest tu jakaś z Was, która chciałaby przetestować ten wzór, a może skonsultować, pomóc mi, skonsultować się ze mną. No, słuchajcie, no pierwsze koty za płoty, zobaczymy, może to się uda zrobić. Trzymajcie za mnie kciuki, będę działała. I słuchajcie, kolejna rzecz, która mnie spotkała, niesamowita przygoda, przygoda mojego życia. Zostałam swego czasu poproszona o udzielenie wywiadu do telewizji internetowej PePe. Zaprosiła mnie do niego niesamowita Kasia i byłam zdziwiona, że mnie wybrała, ale wiecie, no to jest telewizja internetowa, wywiad się odbywał przez kamerę telefonu, wszystko w moim zaciszu domowym, bardzo przyjemnie to przebiegało. Kasia na koniec mnie zapytała o moje marzenia, powiedziałam, że no, takie związane z dziewiarstwem to może nieśmiało chciałabym spróbować napisać mój pierwszy wzór na druty. A Kasia mnie pyta, a słuchaj, a ty nie marzysz o tym, żeby na przykład w twoje swetry zostały ubrane modelki na wybiegu? Wiecie, ja nawet nie śmiałam marzyć. Ja nawet nie wiedziałam, że ja mogłabym mieć takie marzenie. <laughs> No i mówię do tej Kasi, Boże, byłoby cudownie. Oczywiście, że byłoby cudownie. Boże, kradnę, tak, to jest moje marzenie. Chcę, tak, bardzo bym chciała. Nie śmiałabym marzyć, bardzo bym chciała. No i słuchajcie, wywiad się zakończył, a Kasia powiedziała do mnie, że spełni jedno moje marzenie i ubierze w moje swetry modelki. A ten pokaz odbędzie się 2 lipca w Berlinie. Wyobrażacie to sobie? Kasia, serdeczna, przyjacielska, cudowna Kasia, która się okazała osobistością w świecie mody, która mieszka na stałe w Berlinie i tam organizuje takie rzeczy. Ubiera modelki, robi pokazy mody, organizuje sesje zdjęciowe do wielkich magazynów mody. To jest coś niesamowitego i tam na tym pokazie mają być moje swetry. To jest aż nie do uwierzenia dla mnie, tym bardziej, że czuję się wyjątkowo, czuję się bardzo wyróżniona, ponieważ w naszej dziewiarskiej społeczności tutaj są takie niesamowite osobistości, są takie dziewczyny, wy jesteście, które ja tak podziwiam za to, co robią i tworzą takie cudowne rzeczy. Mają już swoje wzory, a ja moje projekty robię z głowy. Bo oczywiście na pokaz pojadą moje projekty, nie to, co wydziergałam z cudzego wzoru, kupując go, tak? Czy inspirując się. Pojadą tylko i wyłącznie moje wzory. I pojedzie na pewno ten kardigan, który mam na sobie, który sobie tak wytrachałam prosto z głowy, bez robienia próbki. I teraz mam dla Was niespodziankę. A jaką? Na czym będzie polegał konkurs? Moi drodzy, konkurs polegał będzie na tym, żebyście wymyśliły i podały mi w komentarzu nazwę dla tego oto kardiganu. Wydziergałam go i zastanawiam się bardzo, bardzo intensywnie, jak on powinien się nazywać i nic nie przychodzi mi do głowy, nic sensownego i nic fajnego. Liczę na Waszą kreatywność. Liczę na Waszą kreatywność i wybiorę, ta osoba wygra, która wymyśli taką nazwę, która chwyci po prostu moje serce. Więc wymyślajcie, piszcie w komentarzu, co wymyśliłyście. Poza tym też planowałam zrobić taki właśnie konkurs, rozdanie, ponieważ jest nas tu już 600, ponad 600 osób. Za wszystkie subskrypcje. Z całego serca Wam dziękuję. Dziękuję, że tu jesteście. I także w ukłonie dla Was chciałam właśnie zorganizować konkurs. Myślę, że jest tu tak dużo kreatywnych dziewczyn, że na pewno mi pomożecie i taka cudowna nazwa tu zaraz się pojawi, którą tutaj przykleję do tego kardiganu i on już będzie się tak nazywał i myślę, że wzór na ten kardigan też powstanie w najbliższym czasie. Będę się naprawdę bardzo sprężała.
A co mam dla
Dla Was do wygrania. Do wygrania jest oczywiście do przetestowania Do zrobienia sobie próbki, <laughs> której ja nie robię. Włóczka, z której powstał ten właśnie kardigan. Mi zostały dwa motki tej włóczki, dwa motki, jeden napoczęty, a tu jest taki caluteńki, cudowny motek. Dla tej z Was, która wymyśli nazwę dla tego kardiganu, będzie motek takiej włóczki. Oczywiście z tego raczej nie wydziergacie sobie sweterka, natomiast jeżeli Wam się ta włóczka spodoba, przetestujecie, zrobicie sobie próbkę, wybierzecie, będziecie już miały pewność, czy chcecie coś sobie z tej włóczki od Furora Yarns wydziergać. Może Was to też zachęci, żeby ten sklep odwiedzić i tam pobuszować, zobaczyć, co mają ciekawego. Ale oprócz tego moteczka, to nie wszystko. Mam dla tej osoby, która wygra, książkę pod tytułem Dzierganie w stylu JOMO. Słuchajcie, przepadłam, zakochałam się w tej książce. To jest książka tak relaksująca, tak cudownie napisana. To jest książka o tym, aby zwolnić, o tym, aby się delektować swoją pasją, swoją robótką. To jest książka o tym, jak przyjemne jest dzierganie, jak przyjemne jest dawanie prezentów najbliższym, takich zrobionych przez siebie. Dzisiaj żyjemy w takim świecie, wiecie, pędu, internetu, no chociażby to, że ja Was tutaj do Was mówię przez kamerę, tak? Ale słuchajcie, ta książka uczy takiego wyciszenia, nie wiem jak to powiedzieć, to jest po prostu coś niesamowitego. W tej książce znajdziecie wzory, proste wzory na różne swetry, od takich prostych do bardziej skomplikowanych udziergów, ale też znajdziecie dużo takiej treści do poczytania, dużo inspiracji. Na przykład jest wzór na taki sweterek. Mam nadzieję, że widzicie. Tutaj jest na przykład wzór śniadanie w łóżku. Zobaczcie, jaki jest piękny sweterek. I oprócz tego, że są wzory bardzo prosto rozpisane, są przepiękne ilustracje. Przepiękne są ilustracje. Książka jest w języku polskim, co dla mnie jest bardzo istotne, bo wiecie, że ja to tak z angielskim, te, które mnie znają, no to wiecie. 5 sposobów na znalezienie więcej czasu na robótki. Na przykład taki jest rozdział. 5 sposobów na znalezienie więcej czasu. Mój czas na film. I oczywiście, no słuchajcie, kocyk przecudny. Nie będę Wam tu wszystkiego pokazywać, ale książeczka jest przecudnie wydana. Więc ta książka Plus moteczek tej uroczej włóczki. Myślę, że tą książkę sobie, wiecie, jak się dostaje taką książkę dziewiarską jak ta, to można ją przelecieć trochę tak, żeby obejrzeć wzory, ale jest to też tu dużo treści do poczytania, do zrelaksowania się, takiej dla nas dziewiarek bardzo fajnej. No i oczywiście między przeglądaniem tej cudownej książki można sobie zrobić próbeczkę i przetestować tą włóczkę. Co należy zrobić? Tak jak Wam powiedziałam, wymyślić nazwę dla tego oto kardiganu i napisać ją w komentarzu, zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, za co będę bardzo wdzięczna. Wyniki tego rozdania, wyniki tego konkursu, przepraszam, pojawią się w następnym filmie. Następny film pojawi się mniej więcej za tydzień, może troszeczkę dłużej niż tydzień. Jestem tutaj organizatorem Anka Otulanka, czyli ja jestem organizatorem tego konkursu. YouTube nie ponosi za ten konkurs żadnej odpowiedzialności, więc wszystkie uwagi i zastrzeżenia tylko do mnie, ale myślę, że nie będzie żadnych uwag i zastrzeżeń. No i cóż, wszystkie informacje dotyczące konkursu podam oczywiście w opisie i mam nadzieję, że tutaj zadziałacie i nazwa odpowiednia się dla mojego sweterka znajdzie.
I w ferworze walki nie pożegnałam się z Wami, więc dogrywam ten kawałek i mówię Wam do widzenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że za tydzień o podobnej porze Wasza Anka Otulanka. Bye!